Witaj na podcaście na temat ciała, emocji i komunikacji. Nazywam się Bartosz Zadurski i dziś chciałbym opowiedzieć o tym, jak bruksizm, czyli nadmierne napięcie żuchwy, wpływa na nasze zdrowie. I moment nagrywania tego podcastu, czyli trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to dzień, w którym odbywa się premiera mojego e-booka. Mojego pierwszego e-booka, który jest właśnie w temacie bruksizmu. Bruksizm holistycznie, jak zniwelować napięcia żuchwy. I odnosząc się właśnie do materiałów z tego e-booka, chcę troszkę opowiedzieć, jaki wpływ ma na nas to, że mamy nadmiernie napiętą żuchwę, czyli przejawia nam się bruksizm. I poza znanymi nam najbardziej powszechnie dolegliwościami, które są związane z naszymi zębami, z naszym zgryzem, ale także ze stawem skroniowo-żuchwowym, mamy jeszcze dodatkowo sporo więcej tych dolegliwości, które, na które wpływa bruksizm i często nie mamy ich świadomości. Czyli to, że ścieramy zęby, one dosłownie nam, <laughs> dosłownie je zjadamy, tracimy je, ma to wpływ właśnie na mm, okluzję, na nasz zgryz, na staw skroniowo-żuchwowy, który często jest przeciążony. Ale bardzo często w wyniku nadmiernego napięcia żuchwy doświadczamy bóli głowy. Doświadczamy nie tylko bóli głowy, ale także bóli oczu. Napięcie żuchwy pogarsza nam nasz wzrok. Psuje, można powiedzieć, nam oczy. Z tego względu, że oczy i temat wzroku jest mocno związany z tematem napięć. Jeśli mięśnie, które są zaangażowane pośrednio w nasz wzrok, a mięśnie żuchwy między innymi, ale też i mięśnie podpotyliczne i mięśnie barków są mocno związane z naszym wzrokiem, widzeniem oczami, to ich napięcie wpływa na pogorszenie naszego wzroku, na zmęczenie naszego wzroku. Warto o tym pamiętać i wziąć to pod uwagę, jeśli doświadczasz właśnie problemów ze wzrokiem czy widzeniem. Czy jeśli doświadczasz bóli głowy, bo te bóle głowy mogą być właśnie związane z tym tematem nadmiernego napięcia też żuchwy. I mm, bóle głowy to jest taka <laughs> bardzo szeroka kategoria, w której najczęściej rozróżniamy napięciowe bóle głowy, migrenowe bóle głowy, ale mamy jeszcze wiele innych rodzajów bólu głowy, jak zatokowe, klasterowe i tak dalej, i tak dalej. Więc jest ich naprawdę sporo i warto by było o to zadbać i zatroszczyć się, jeśli doświadczamy bólów głowy, aby zatroszczyć się w poznaniu przyczyny ich powstawania. Jeśli chodzi o bruksizm, to bruksizm ma bardzo duży zwią- związek z naszym snem, w szczególności bruksizm nocny. Powoduje, że nasza jakość snu jest zdecydowanie niższa.
Bardzo często w bruksizmie występuje także problem z, ze snem. Występuje obturacyjny bezdech senny i inne dolegliwości związane ze snem. A to się przekłada to, jak my funkcjonujemy dnia następnego. Że jesteśmy zmęczeni, niewyspani, gorzej funkcjonujemy, gorzej pracujemy, gorzej myślimy, jesteśmy mniej kreatywni, jesteśmy zmęczeni. Zmęczenie się przejawia, przekłada na nasz stan psychoemocjonalny. Te napięcia, nie tylko bruksizm, o czym już mówiłem wcześniej, jest mocno związany ze stanem emocjonalnym pod kątem przyczyny powstawania bruksizmu, ale także może być to objaw bruksizmu, czyli może się to zapętlić jeszcze bardziej. Czyli doznajemy bruksizmu, doznajemy nadmiernych napięć żuchwy w wyniku bardzo silnych stresów, trudności z przetwarzaniem jakichś emocji, stanów emocjonalnych, w konsekwencji pojawia się napięcie i w konsekwencji tego napięcia, to co się dalej dzieje, to że na przykład gorzej śpimy, wpływa na jeszcze większe pogorszenie naszego stanu psychoemocjonalnego. I powstaje trochę błędne koło. I to się zapętla, zapętla i coraz bardziej ciągnie nas w dół. Więc warto, warto się tym zatroszczyć, warto o to zadbać. I do tego chcę Ci dziś zachęcić, abyś zastanowił się, zastanowiła, jak wygląda temat Twojego napięcia żuchwy. Czy jesteś w pełni rozluźniony, rozluźniona? Na ile dbasz o ten obszar? Jak często go masujesz? Jak często go poddajesz jakiejś formie terapii? Czy w ogóle to kiedyś miało miejsce? Jeśli ten temat Cię interesuje i chcesz o niego zadbać, to bardzo Ci polecam mojego e-booka Bruksizm Holistycznie, w którym przedstawiam, czym jest bruksizm, mówię o jego skutkach, ale też piszę o przyczynach powstawania. No i najważniejsze, skupiam się tam bardzo mocno, mocno nad tym, jak możemy sobie pomóc, jak możemy pomóc sobie sami, ale i też z jakich specjalistów możemy skorzystać, z usług specjalistów, którzy mogą nam pomóc w zniwelowaniu bruksizmu. I jakich specjalistów dobrać, kiedy dany specjalista może być dla nas dobry. Bardzo polecam, link znajdziesz w opisie bruksizm holistycznie kropka p l, tam szczegóły i możliwość zakupu. Na dziś to tyle, dzięki i do usłyszenia.